Jesień. To tu kilka lat temu doszło do ostrego starcia między drużyną Huraganu a drużyną Tornada. Przyczyną konfliktu była nieuznana bramka Tornada, przez co kibice tej drużyny zaczynają wyzywać sędziego i drużynę przeciwną. Fani, widząc, że wśród wrogiej drużyny panuje agresywna atmosfera, postanawiają wyjąć ciężką broń w postaci bejsboli oraz kasketów i przepuścić atak na sektory kibicowskie przeciwnika. Znajdujemy się w jednym z podwarszawskich parków, w pobliżu stadionu Tornada. Skupmy się jednak na tym, co wydarzyło się po walkach kibiców. Otóż niejaki Jarosław Kowalski, kryptonim Kowal, został brutalnie zaatakowany przez przedstawiciela jednego z subkultury potocznie nazywanych dresiarzami. To właśnie pod tym drzewem leżał wcześniej wspomniany Kowal. Mijały minuty, mijały godziny, ale pomoc nie nadchodziła. W końcu przez park szedł jeden z kibiców Huraganu. Mimo że rozpoznał szalik swojej drużyny, który wisiał na szyi Jarka, nie zdecydował się na udzielenie pomocy i minął go. Po kolejnych kilkudziesięciu minutach przechodzi tamtędy Sebastian Skorupski, bardzo znany w tym regionie biznesmen. I gdy wydaje się, że Jarosław nie uzyska pomocy, następuje zwrot akcji. Niejaki Mirosław Samarytański zauważa leżącego chłopaka i postanawia udzielić mu pomocy. Jest to tym bardziej zaskakujące, ponieważ kibicuje on drużynie Tornada, której fani mają tak zwaną kosę z fanatykami Huraganu. To właśnie tu, W tym miejscu mieszkał Mirosław Samarytański. Kim on był? Dlaczego pomógł? Tego nie wiemy. Być może archiwa ujawnią tą tajemnicę XXI wieku. Albo być może tej prawdy nie dowiemy się nigdy. Wiemy natomiast, że z własnej kieszeni zafundował pobyt i mieszkanie Jarosławowi, który był, należy to podkreślić, kibicem wrogiej drużyny do Samarytańskiego. Ale dlaczego pomógł? Jaki miał w tym cel? Tego nie wiadomo. Natomiast już na zawsze będziemy pamiętać o wielkim miłosierdziu, którego dokonał Samarytański względem Jarosława.